Sztuczna inteligencja nie nadchodzi. Ona już tu jest i zmienia rynek pracy szybciej, niż większość osób to zauważa. W tym materiale pokażę Ci, które zawody znikną jako pierwsze, które będą wygrywać oraz jak przygotować się na 2030 rok, zanim będzie za późno. To nie jest film, który macie wystraszyć. To film, który macie przygotować. Zaczynamy. Wbrew temu, co myśli wiele osób, rewolucja AI nie zacznie się w przyszłości. Ona trwa tu i teraz. W Twojej firmie, w Twojej branży, w Twojej codzienności boty odpowiadają na maile. AI analizuje dokumenty, automatyzuje zadania, które wcześniej wymagały całych działów. Raporty, zestawienia, podsumowania, analizy. AI robi to w sekundy. Tam, gdzie firma może oszczędzić czas i pieniądze, zrobi to bez wahania. Teraz przejdźmy do zawodów, które znikają najszybciej. To nie są prognozy. To są stanowiska, które już teraz są zastępowane. Obsługa klienta przejmowana przez chatboty. Administracja biurowa automatyzowana. Księgowość operacyjna zastępowana przez systemy AI. Do tego dochodzą copywriterzy masowi i tłumacze bez specjalizacji. Zawody oparte wyłącznie na powtarzalności znikają najszybciej nie dlatego, że ludzie są słabi, ale dlatego, że AI jest tańsze. To nie jest kwestia jakości pracy, to jest kwestia kosztów. Ale teraz dobra wiadomość. AI nie zabiera pracy wszędzie. W wielu zawodach wręcz ją tworzy. Są branże, które nie tylko przetrwają, ale urosną do rekordowych zarobków. Jeśli pracujesz blisko technologii, twoja wartość rośnie. Specjaliści od AI, analitycy danych, eksperci z zakresu cyberbezpieczeństwa, inżynierowie systemów. Firmy będą płacić każdemu, kto umie okiełznać technologię. Ale są też zawody, które wygrywają po drugiej, ludzkiej stronie. Psycholodzy, coachowie, doradcy, edukatorzy, bo emocje, relacje i zaufanie są niepodrabialne. Rutyna przegrywa, myślenie wygrywa. Teraz najważniejsza część. Dlaczego tak wielu ludzi przegrywa tę zmianę? To nie AI zabiera ludziom pracę. Oni robią to sami. Największym problemem nie jest technologia. Największym problemem jest odkładanie nauki na później. Jeszcze mam czas, mnie to nie dotyczy. U mnie w firmie jest bezpiecznie. Większość osób reaguje dopiero wtedy, gdy zaczyna się panika. A wtedy rynek już dawno uciekł. Większość ludzi nie przegrywa z technologią, przegrywa z własną bezczynnością.
Teraz przejdźmy do umiejętności, które naprawdę dają pieniądze. Myślenie analityczne, praca z narzędziami AI, rozumienie danych, cyberbezpieczeństwo, podejmowanie decyzji. Rynek nie płaci dziś za wysiłek. Rynek płaci za użyteczność. Tam, gdzie są te kompetencje, tam są pieniądze. I teraz najważniejsze pytanie: co możesz zrobić jako pierwszy krok? Nie musisz dziś zmieniać całego życia. Nie musisz rzucać pracy. Nie musisz studiować przez 5 lat. Wystarczy jeden pierwszy krok. Naucz się jednego narzędzia AI, zrozum podstawy danych. Zadbaj o cyberhigienę. Zmień sposób myślenia z kiedyś na teraz. Przyszłość nie należy do najmądrzejszych. Przyszłość należy do najszybciej uczących się. 2030 nadchodzi szybciej, niż myślisz. Jedni stracą pracę, drudzy zbudują przewagę. Nie dlatego, że są lepsi, tylko dlatego, że szybciej się dostosowali. Jeśli chcesz wiedzieć, jak przygotować się na rynek przyszłości, zasubskrybuj kanał Przyszłość Bez Filtrów, bo przyszłość dzieje się teraz.